Życie konsekrowane, gdy patrzymy na obecność go w Kościele, to przede wszystkim patrzymy na jako najbardziej radykalną formę naśladowania Jezusa Chrystusa. Być konsekrowanym, czyli etymologia tego słowa, konsekrare, czynić coś świętym, być przeznaczonym, powołanym do świętości. I tak jak powiedziałem, to jest najbardziej radykalna forma naśladowania Jezusa Chrystusa. Ta forma zrodziła się tak naprawdę dopiero w trzecim wieku, bo do trzeciego wieku samo życie chrześcijan po prostu było na wskroś ewangeliczne, na wskroś radykalne. I teraz życie zakonne jest znakiem miłującej odpowiedzi Boga na rzeczywistość świata, w którym my żyjemy. Osoby konsekrowane przede wszystkim żyją, albo możemy powiedzieć stylem ich życia są trzy rady ewangeliczne. Ewangeliczna rada czystości, ubóstwa i posłuszeństwa. I te trzy rady ewangeliczne z jednej strony są odpowiedzią na rzeczywistość zawartą w pierwszym liście świętego Jana dwa szesnaście. Działanie zła, pożądliwość oczu, pożądliwość ciała i pycha żywota. A więc pożądliwość oczu to jest nienasycone pragnienie posiadania i tutaj osoby konsekrowane ślubują ubóstwo. Pożądliwość ciała, nienasycone pragnienie przyjemności, osoby konsekrowane ślubują czystość. I pycha żywota, nienasycone pragnienie panowania, czyli odpowiedź posłuszeństwo. Te trzy pożądliwości mają miejsce również w życiu Jezusa, gdy dobiegł końca pobyt Jezusa na pustyni, szatan kusi Jezusa tymi trzema pożądliwościami. Pożądliwością ciała, możesz zamienić kamień na, kamienie na chleb, pychą żywota, rzuć się w dół, aniołowie cię nosić będą. No i następnie oddaj mi pokłon, wszystko będzie należeć do ciebie. I tutaj mamy odpowiedź. Te trzy rady ewangeliczne to: nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Panu Bogu będziesz oddawał pokłon i nie będziesz wystawiał Pana Boga swego na próbę. I dzisiaj możemy powiedzieć, osoby konsekrowane, żyjąc tymi radami ewangelicznymi, bo nie tylko ślub, a to jest styl życia, Stają się znakiem obecności Boga w dzisiejszym świecie. A znak, żeby spełniał swoją funkcję, to musi stać we właściwym miejscu. Znak prowokuje, informuje, towarzyszy, jest obecny. Dlatego osoby konsekrowane, żyjąc tu na ziemi, przypominają nam perspektywę nieba, gdzie nie będą się żenić ani za mąż wychodzić. A więc życie konsekrowane po prostu jest po to, żeby towarzyszyć dzisiaj człowiekowi na drodze jego życia, na drodze wiary, ale towarzyszyć w ten sposób, że w tych trudnych sytuacjach przypominamy, że oprócz tego zatopienia w doczesności jest perspektywa wieczności.
Kleryk Marek Jankowski, pochodzę z Poznania i mam dwadzieścia siedem lat.
Okej, jak wyglądało twoje życie przed wstąpieniem do seminarium?
Po maturze zacząłem jeszcze studia i skończyłem licencjat z turystyki w Poznaniu i też przez te trzy lata pracowałem w zawodzie, także już po części z, w tym kierunku gdzieś swoją przyszłość układałem, ale jednak Pan Bóg pokierował inaczej.
Ja mam na imię Paweł, mam dwadzieścia cztery lata i pochodzę z Białorusi, a jeżeli mówić konkretnie, to z miasta Witebska. Przed seminarium robiłem studia z filologii białoruskiej, ale też w trakcie swoich studiów uczestniczyłem do pracy, chodziłem, pracowałem w barze i pracowałem przez pierwszy czas jako kelner, później pracowałem jako barman i w sumie to trwało około trzech lat. I po skończonych studiach właśnie od razu tak naprawdę złożyłem papiery do Salwatorianów.
Mam na imię Kuba, jestem z Warszawy i mam dwadzieścia dwa lata. Początkiem mojej takiej decyzji to była faktycznie klasa maturalna, bo wcześniej jakoś przed klasą maturalną czasami się ludzie mnie pytali, co będę robił, to czasami mówiłem, że będę księdzem, <laughs> ale chyba sam na poważnie do tego nie podchodziłem. Potem w klasie maturalnej i na pierwszym roku studiów wszystko zaczęło mi się tak naprawdę super układać, bo znalazłem sobie, no teraz już moją byłą dziewczynę, naprawdę przewspaniałą osobę. Potem też dostałem się na studia, o których marzyłem, bo właśnie tak moją pasją był sport i to dostanie się na W F to było takie trochę osiągnięcie tego swojego pragnienia. No i też miałem świetną pracę, bo pracowałem jako ratownik, więc też cieszyłem się z tego, bo zarobki też były w miarę fajne.
No i oprócz tego przez wiele lat żyłem blisko Kościoła, myślę, że stosunkowo blisko Boga. I widziałem, jak dużo rzeczy mogę z Nim osiągnąć, a jak mało mogę sam. No i jak to odkryłem, to po prostu stwierdziłem, że każdemu będę chciał to pokazać. No i wtedy właśnie podjąłem decyzję o tym, żeby pójść do zgromadzenia właśnie Salwatorianów.
Seminarium duchowne jest, można powiedzieć, miejscem i, i czasem. Miejscem i czasem, w którym człowiek stara się rozeznać swoje powołanie, stara się najpierw na tej drodze poznać lepiej Boga, wsłuchać się w Jego głos, słuchać Jego głosu. Później na podstawie tego, co doświadczy, co odkryje, rozeznać, do czego Pan Bóg go powołuje i podjąć decyzję. Często, kiedy się przychodzi do seminarium, już jest jakaś pierwsza decyzja, ale ta ostateczna decyzja, ona jest weryfikowana przez czas seminarium, więc to jest czas takiego też poznawania siebie, odkrywania swojego wnętrza i takiego świadomego, wolnego, z zaangażowaniem wyboru Pana Jezusa. I to wyboru, który polega na tym, że chcę Go naśladować, że chcę Mu służyć, że rezygnuję z innych dróg, które też w życiu mogą być piękne, ale wybieram tę i na niej chcę Bogu służyć i też swoje powołanie zrealizować.
Towarzystwo Boskiego Zbawiciela poznałem przez parafię, bo właśnie mamy jedną salwatoriańską parafię w naszym mieście i terytorialnie po prostu byłem przeznaczony do niej, także od dzieciaka też wraz ze swoimi rodzicami chodziłem tam. Co prawda nie od razu dowiedziałem się, że to są salwatorianie, że to są w ogóle zakonnicy, bo habit nie za bardzo się różnił od zwykłej sutany diecezjalnej, dlatego też nie od razu to zobaczyłem. Natomiast jak już rzeczywiście zacząłem gdzieś tam rozeznawać głos swojego powołania, to miałem też różne myśli właśnie odnośnie tego, gdzie mam pójść. I charyzmat salwatoriański też gdzieś mnie przyciągnął, chociaż za bardzo też nie, go nie poznałem, ale przykład tych księży, które miałem przy swojej parafii, przy swoim domu, którzy często też byli u mnie, gdzieś tam bardzo mocno mnie pociągnął i właśnie ich taka otwartość, gościnność i takie po prostu poświęcenie się dla bliźnich.
Salwatorianów poznałem przez księdza Maćka Szeszkę. Gdy byłem w klasie maturalnej w liceum, to przyjechał wtedy właśnie na rekolekcję je prowadził i wspomniał coś o Salwatoriańskim Forum Młodych. Właśnie wtedy na to wydarzenie właśnie pojechałem i wtedy pierwszy raz się spotkałem z tym zgromadzeniem.
Salwatorianów, co ciekawe, poznałem przez internet, bo w mojej, w rodzinnym Poznaniu e, nie ma salwatorianów. E, Przez post związany z, z zaproszeniem na rekolekcję z tradycją katolicką w Trzebnicy. Tam dwa razy się pojawiłem i też poznałem współ, współbraci Trzebnicę, w której jest pochowana też Jadwiga Śląska, patronka Dolnego Śląska, więc jakoś się w tym miejscu zakochałem i, i na pewno też to wpłynęło na to, że gdzieś wybrałem salwatorianów.
Rozeznanie powołania dokonuje się w pięciu etapach. Pierwszym etapem jest modlitwa. Ponieważ tym, który jest dawcą powołania, jest Bóg, to żeby dobrze rozeznać swoje powołanie, ja muszę nawiązać relację z Bogiem. Muszę poznać tego, który mi chce dać to powołanie. Czyli modlitwa. Modlitwa, na której wsłuchuję się w słowo Pana Boga, wsłuchuję się w to, do czego On mnie wzywa. Żeby dobrze odpowiedzieć na swoje powołanie, ja muszę najpierw poznać tego, który mi daje to powołanie, żeby wiedzieć, do czego mnie zaprasza. Na modlitwie poznaję dawcę, a poprzez poznanie dawcy poznaję również to, do czego mnie zaprasza. Drugi element to wsłuchać się w swoje pragnienia. Pragnienia tak naprawdę są pierwszym elementem naszych powołań, naszych dalszych wyborów. Ponieważ jeśli wsłuchamy się w nasze pragnienia, te najgłębsze, najszczersze, nie potrzeby, ale pragnienia, to zobaczymy, do czego nas powołuje tak naprawdę Pan Bóg. Pan Bóg w nasze serca, w naszym sercu umieścił pewne pragnienia, czyli pewne zaproszenia do konkretnego zadania. Jeśli wsłuchamy się w nasze pragnienia, w to, co rzeczywiście mamy najgłębiej schowane w naszym sercu, to będziemy wiedzieli, do czego Bóg nas powołuje, czyli wsłuchać się w nasze pragnienia. Trzeci element wiąże się bardzo mocno z pierwszym elementem, czyli modlitwa i wsłuchiwanie się w głos Pana Boga. Gdzie możemy najpełniej usłyszeć ten głos? W Słowie Bożym, w Piśmie Świętym, w Biblii. Czyli żeby częściej czytać Słowo Boże, ponieważ poprzez czytanie Słowa Bożego ja mogę zobaczyć, że Bóg może się posłużyć jakąś konkretną postacią, żeby zainspirować do naśladowania tej postaci.
Najmilsi, pokornie prośmy Boga Ojca, aby pobłogosławił tych swoich synów wybranych do posługi lektora. Niech gorliwie wypełniając powierzone im obowiązki, głoszą Chrystusa i oddają chwałę Ojcu, który jest w niebie.
Przyjmij Księgę Pisma Świętego i wiernie przekazuj Słowo Boże, aby coraz mocniej działało w sercach ludzkich.
Amen.
Czwarty element to konfrontacja. Mogę mieć wrażenie, że rozeznałem już swoje powołanie. Mogę mieć wrażenie, że odczytałem już swoje pragnienie, które Bóg złożył w moim sercu. Mogę mieć wrażenie, że już nawet mam jakąś konkretną postać biblijną, która jakoś mnie inspiruje. Ale mówię to swojemu przyjacielowi, że chcę być księdzem. Mówię swoim bliskim, że chcę być księdzem. I oni mówią, nie, słuchaj, jakby to nie jest zupełnie dla ciebie. Mówię komuś, kto rzeczywiście mnie zna bardzo dogłębnie. I on mówi, słuchaj, to, to nie jest droga dla ciebie. Ty będziesz doskonałym ojcem, ty będziesz doskonałym mężem. I poddaje swoje pragnienie pewnej konfrontacji. Ważne jest to, żeby rzeczywiście mieć osobę zaufaną. Dobrze, jeśli to jest jakiś ksiądz, siostra zakonna, rodzice, ktoś, kto rzeczywiście będzie się kierował przede wszystkim naszym dobrem. To nie będzie od nas wymagał, żebyśmy realizowali jego pomysł na życie, ale że pozwoli nam w wolności podjąć decyzję. Czyli czwarty element to konfrontacja. I piąty element, najważniejszy, podjęcie decyzji i wytrwanie w tej decyzji. My z tym mamy często bardzo duży problem, że niestety boimy się podejmować decyzji. Nasze życie każdego dnia składa się z tysiąca różnych decyzji, od tego, od której wstajemy, w co się ubieramy, co zjemy. Potrafimy często podejmować te proste decyzje, ale już z tymi poważniejszymi mamy wielki problem, ponieważ towarzyszy nam bardzo duży lęk. A lęk od kogo pochodzi? Na pewno nie od Boga, od diabła. Więc jeśli masz już rozeznane, rozeznane powołanie, jest ono już skonfrontowane, a tym, co cię powstrzymuje, jest lęk, to pomyśl, kto za nim stoi. Odwagi i działaj.
Pierwsze myśli o powołaniu zaczęły się jeszcze przed maturą. Już takie pierwsze, powiedzmy, przymiarki, ale wtedy uznałem, że jeszcze nie jest dobry czas, żeby faktycznie wybrać to powołanie, więc zacząłem po prostu tak patrzeć na takie zwykłe studia, na, norm- na normalne życie i dać sobie też czas na przemyślenie i też tego, co chcę w ogóle w życiu robić. Więc przez te trzy lata gdzieś i studiów, i pracy też coraz bardziej się do Pana Boga przybliżałem. No i rozeznawałem też Jego wolę, w którym kierunku pójść. No i na pewno ten czas dużo dał, ponieważ to nie był, to nie była decyzja chwili, a faktycznie przemyślana bardziej, też przemodlona decyzja.
Powołanie zacząłem rozeznawać tak naprawdę na czwartym roku swoich studiów, na ostatnim, bo jak kończyłem studia, to miałem w sobie taką myśl, że kończę studia, ale jednak nie chcę iść w tym kierunku później, żeby tym pracować, jakby poświęcić swoje życie do, właśnie w tym kierunku, w którym kończyłem studia. I tak zacząłem się zastanawiać właśnie, czy co chcesz w życiu robić. I gdzieś tam po jednym ze spotkań takich wspólnoty naszej młodzieżowej wracałem do domu, to było dosyć późno. I pamiętam jak teraz, jak stałem tak na skrzyżowaniu już wprost do swojego domu, żeby iść i tak usłyszałem w swojej głowie taki właśnie głos, czy, czy nie chciałbym pójść za Panem Jezusem, czy nie chciałbym pójść drogą kapłaństwa. I na początku wydawało mi się to śmieszne, bo nigdy nie chciałem być księdzem, naprawdę. Nigdy nie miałem sobie takiego pragnienia, nawet myśli nie dopuszczałem, że kiedykolwiek pójdę do seminarium, nawet kiedyś ktoś mi tam mówił, że może byś spróbował, to bardzo się śmiałem z tego i mówiłem, że raczej nie. Natomiast ta myśl gdzieś tam pozostała po prostu w mojej głowie i przez kolejne miesiące tak naprawdę chodziłem z nią, rozeznawałem, aż po trzech miesiącach zdecydowałem, że muszę porozmawiać z proboszczem. On powiedział mi taką rzecz, że to nie jest dogmat, że jak wstąpię do seminarium, to będę księdzem, nie? On powiedział mi, że to jak masz taki głos w swojej głowie, no to na pewno Pan Bóg coś do ciebie mówi i po prostu możliwe, że potrzebujesz dłuższego czasu na to, żeby to rozeznać. I powiedział, że nawet jakby się okazało w trakcie, że to nie jest twoja droga, to mówię, na pewno to nigdy nie będzie stracony czas. I dlatego powiedział mi też, żeby warto spróbować. Też miałem swoje obawy z tym związane, dlatego że musiałem pojechać do Polski, do innego kraju, że nie znałem języka i takie różne rzeczy. Natomiast pomyślałem, że warto spróbować, bo myślałem też tak, że no, że jest to jakiś głos, który, który po prostu muszę rozeznać i w końcu życie jest jedno i myślę, że jakbym nie spróbował, to na pewno bym później mógł żałować w swoim życiu.
Gdy pojechałem na Salwatoriańskie Forum Młodych, moje drugie w życiu, to wtedy od razu ksiądz Łukasz Anioł, wtedy dyrektor S O P u, umówił mnie na rozmowę z księdzem prowincjałem. I, i ja wtedy już miałem taką decyzję podjętą, że pójdę do seminarium. Ale myślałem tylko o seminarium diecezjalnym w Warszawie, a w ogóle nie myślałem o seminarium zakonnym. I gdy tak faktycznie pierwszy raz zacząłem rozważać, żeby pójść do zgromadzenia zakonnego, to miałem tą rozmowę z prowincjałem i mu wprost powiedziałem, że ja tak naprawdę zakony to kojarzę z filmów. To trzeba było na polski obejrzeć, tam byli po prostu zakonnicy, którzy się tylko modlili, biczowali się, no byli grubi i przepisywali księgi. <laughs> Więc tak naprawdę to był pierwszy mój taki obraz i trochę się tego bałem, bo tak naprawdę w ogóle nie wiedziałem, jak to życie zakonne będzie wyglądać. Z drugiej strony pamiętam, że jak wtedy faktycznie podjąłem tę decyzję, to poczułem taką radość. To znaczy taką radość, że nie, że nie mam lęków, nie, że się nie boję, ale taką, że faktycznie zrobiłem jakiś krok, że powiedziałem Bogu po prostu tak. I że wiedziałem, że On mnie wtedy nie opuści, i że to będzie ciężki czas, ale na pewno taki, który by mnie bardzo rozwinie.
Lęk jest bardzo podstawowym uczuciem o zabarwieniu negatywnym, które towarzyszy człowiekowi od najwcześniejszych lat życia aż do, do śmierci tak naprawdę. Spowodowane jest pewnymi przeciwnościami, tym, czego się obawiamy, mamy pewien niepokój związany z czymś, co wywołuje w nas lęk. Można powiedzieć, że lęk ma źródło zewnętrzne, związane z okolicznościami życia, historią życia, jak również lęk może mieć źródło wewnętrzne, spowodowane pracą sumienia, wewnętrznym nastrojem, życiem duchowym człowieka. Te dwa źródła lęku występują oczywiście u błogosławionego Franciszka Jordana. Zewnętrzne źródła lęku związane są z kontekstem jego rodziny, sytuacją, jaka panowała w miejscu, gdzie jako dziecko wychowywał się w obecności ciężko chorego, kontuzjowanego ojca jako osoby niepełnosprawnej. Kontekst związany z wymaganiami szkolnymi, niepokój, czy uda mu się ukończyć średnią szkołę, a później sytuacja społeczna związana z tym, czy rzeczywiście jako kapłan będzie mógł pracować w swojej ojczyźnie. Wszystko to są zewnętrzne źródła, które mówią o lękach, które mogły być obecne w sercu Franciszka Jordana. Ale mamy także świadectwo zapisane w jego dzienniku duchowym, który zaczął prowadzić jako student teologii we Fryburgu, gdzie notował wszystkie swoje poruszenia, niepokoje, lęki, które mu towarzyszyły. Już na pierwszych stronach tego dziennika znajdujemy wpis, który mówi o tym, czego najbardziej kandydat do święceń, alumn Jan Jordan się obawiał. I dalej, gdy w siedemdziesiątym ósmym roku rozpoczyna nasz kandydat do święceń roczne przygotowanie pastoralne w seminarium duchownym Sankt Peter, pisze takie słowa do siebie samego. Przemyśl jeszcze dokładniej i módl się o oświecenie, czy mógłbyś jeszcze bardziej uwielbić Boga i przydać się Twojej biednej duszy i bliźnim, gdybyś z dala od świata, samotny i nieznany, służył Bogu w modlitwie, rozmyślaniu i dziełach pokutnych. O Panie, bądź wola Twoja. Te słowa zdradzają nam wewnętrzne przeżycia Jana Jordana. Zwróćmy uwagę, że przez ostatnie dziesięć lat swego życia wykonał niezwykłą pracę, by zdobyć wykształcenie, by ukończyć studia, by być gotowym do przyjęcia sakramentu święceń.
I kilka miesięcy przed tym wydarzeniem gotowy jest zakwestionować to wszystko, co osiągnął, wszystkie swoje sukcesy, tylko po to, by pełnić wolę Bożą, to, czego Bóg od niego oczekuje. Widzimy tu jakiś ogromny obszar z jednej strony dyspozycyjności, z jaką staje przed Panem Bogiem, a z drugiej strony pewien lęk, obawa, czy oby na pewno moje powołanie kapłańskie jest prawdziwe. Notatki z dziennika duchowego świadczą o tym, że również błogosławieni, święci nie są wolni od obaw, od lęku, od niepokoju. Jest jakaś ewolucja i dojrzewanie, by ten swój lęk zawierzać Panu Bogu, tak jak czynił to błogosławiony Franciszek Jordan. Co więcej, kiedy patrzymy na źródło lęków u Franciszka Jordana, to widzimy, że kontekst społeczny, brak wsparcia ze strony rodziny, pewne osamotnienie i walka o tą decyzję, by służyć wyłącznie Panu Bogu, by zostać kapłanem, ona była obecna w jego życiu w tej drugiej połowie dziewiętnastego wieku, zupełnie podobnie jak w naszym kontekście społecznym, w którym żyjemy w wieku dwudziestym pierwszym.
Dlaczego salwatorianie? Generalnie to też taki mój pierwszy kontakt ze zgromadzeniem zakonnym jakimkolwiek był, bo też pochodzę z parafii diecezjalnej, więc ten pierwszy taki kontakt, czy na rekolekcjach, czy tutaj w seminarium, to na pewno ich taka otwartość, gościnność taka salwatoriańska, że przyjęli też jak swojego i mogłeś tutaj się też faktycznie tak poczuć jak w domu i, i to faktycznie się potwierdza, czy to w seminarium, czy we wspólnotach.
Jak przyjechałem tutaj, to takim też faktycznie dla mnie odkrywczym było, że to jest bardzo, bardzo normalne miejsce. W takim sensie, że tu nie jesteśmy, jak przychodzimy, od razu święci, ale faktycznie jest ta formacja, w której ja na przykład widzę po latach, że ja się zmieniam bardzo mocno, gdzie moi kursowi zmieniają się bardzo mocno, ale też ze względu na to, że nie mogę na przykład na święta jeździć do domu, to ja jeżdżę po naszych parafiach i faktycznie doznaję takiej bardzo wielkiej otwartości współbraci, który, którzy mnie nie znają, dla których ja w ogóle nie jestem jakimś przyjacielem, znajomym, gdzie często przyjeżdżam i widzą mnie po raz pierwszy. Natomiast do, doznaję niesamowitej gościnności, której też doznałem w swojej rodzinnej parafii. To na pewno bardzo mocno mnie pociąga i zachęca, ale też no właśnie ta, to apostolstwo. Myślę, że to jest takie najbardziej, najbardziej taki pociągający moment w naszym charyzmacie, dlatego że faktycznie możemy wykorzystywać wszystkie narzędzia. To też bardzo fajnie kiedyś powiedział ksiądz Jerzy Morański, że w naszym charyzmacie nie chodzi o to, żeby, że jak Do niczego się nie nadajesz, to, to rób cokolwiek, bo i tak wszystkimi możliwymi sposobami. Właśnie nie. Właśnie mi się w tym bardziej, najbardziej się podoba to, że my możemy skorzystać z ogromnego bogactwa Kościoła, w którym możemy wykorzystać właśnie to w naszym zgromadzeniu, w naszym charyzmacie jako apostolstwo. Czy to media społecznościowe, czy to szpital, czy parafia, czy salwatoriański ośrodek powołań, czy jakikolwiek inny apostolat. Wydaje mi się, że naprawdę mamy tak ogromny zasób tych różnych rodzajów apostol- apostolowania na co dzień, że, że naprawdę salwatorianie to jest najlepszy przykład tego, jakim można być apostołem w dzisiejszych czasach.
To, co mnie pociągało Salwatorianów, to jest to chyba najbardziej znane nasze zdanie, że dopóki żyje na świecie choćby jeden człowiek, który nie zna i nie kocha Jezusa, nie wolno ci spocząć. Dlatego, że poznaję Pana Boga, widzę, jak dużo radości mi to daje, jak dużo mogę z Nim osiągnąć, a sam niewiele mogę i po prostu chcę to pokazać ludziom. Życie z Panem Bogiem wcale nie jest nudne, ale ma jeszcze więcej kolorów, jest naprawdę wspaniałe.